Kiedy zapytam Cię o Twoich klientów, prawdopodobnie pierwsza myśl, którą będziesz mieć w głowie, będą to nazwy firm, instytucji, ludzi, z którymi współpracujesz. Tych, dla których dostarczasz swoje produkty albo dla których świadczysz swoje usługi. I słusznie, ale to tylko część prawdy. W tym odcinku, w tym wideo sprawię, że będziesz mieć klientów więcej. I nie, nie jest to jeden z tych kursów, gdzie wystarczy, że wpłacisz x złotych, a ja dam Ci magiczną radę, która jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki sprawi, że Twoi klienci samoistnie się rozmnożą. Właściwie to nawet nie sprawię, że tych klientów będzie więcej. Po prostu zwrócę uwagę, zwrócę Twoją uwagę na to, że masz ich więcej niż być może do tej pory Ci się wydawało. I czy słyszałeś, słyszałaś o klientach wewnętrznych, zewnętrznych? Taki podział. Podział ten i to rozróżnienie już jakiś czas temu, wiele lat temu wprowadził Peter Drucker. Niewątpliwy guru w dziedzinie zarządzania, szczególnie zarządzania jakością, który właśnie podzielił naszych klientów na tych wewnętrznych i na tych zewnętrznych. Klientów wewnętrznych sam określał jako tych ludzi, te jednostki w firmie, w każdej firmie, które pracują na produkcie, półprodukcie, który jest efektem działania nas samych, którzy dostarczamy część wykonanej pracy do kolejnego etapu procesu. W każdej firmie i organizacji występuje wielu klientów wewnętrznych. I tak na przykład w firmie produkcyjnej klientem wewnętrznym dla działu obróbki skrawaniem, który załóżmy wytacza jakieś elementy, które później są montowane na linii montażowej, klientem dla działu obróbki skrawaniem będzie właśnie dział montażu. Analogicznie dla działu H R, który dostał polecenie i zapotrzebowanie na rekrutację nowych pracowników, będzie na przykład klientem dział produkcji, który tych nowych pracowników, nowych operatorów będzie potrzebował i o których prosi dział H R, aby pozyskać z rynku pracy. Oprócz klientów wewnętrznych oczywiście mamy klientów zewnętrznych i ich doskonale znamy, dlatego że to właśnie oni dają nam zarabiać i to dla nich świadczymy nasze usługi, czy też dostarczamy nasze produkty. Jednak nawet wśród klientów zewnętrznych możemy dokonać pewnego podziału, bo przede wszystkim będziemy tutaj mówili o użytkowniku końcowym, czyli najczęściej osobie, która korzysta z naszych usług, czy też bezpośrednio wykorzystuje funkcje naszych produktów, ale też będziemy mówili tutaj o kliencie bezpośrednim, czyli swego rodzaju pośredniku który nasze produkty pozyskuje i wykorzystuje je w swoich aplikacjach, żeby później dostarczać je na przykład do właśnie klientów nazywanych użytkownikami końcowymi. Innego rodzaju klientami zewnętrznymi, co jest już nieco mniej oczywiste, będą na przykład instytucje rządowe, czy też jednostki certyfikujące, a nawet lokalna społeczność. Dlaczego nazywamy ich wszystkich klientami? Otóż dlatego, że nawet jeśli bezpośrednio z nimi nie współpracujemy, to jednak nasza działalność ma wpływ na ich funkcjonowanie. Tak samo niejednokrotnie musimy spełniać ich wymagania, na przykład dotyczące określonej budowy, funkcji bezpieczeństwa naszych produktów i tak dalej, i tak dalej. Czy taki podział ma w ogóle sens i jakiekolwiek zastosowanie? Otóż ma. Na przykład dlatego, że lepsze poznanie i zidentyfikowanie wszystkich naszych klientów, tak tych wewnętrznych, jak i zewnętrznych, pozwala nam na zidentyfikowanie także wszystkich ich wymagań i oraz oczekiwań od naszej działalności, dzięki czemu możemy zawczasu przygotować nasze procesy, nasze funkcjonowanie na to, żeby w jak najlepszym stopniu spełniać oczekiwania wszystkich naszych klientów. Jest to część także naszego mindsetu, naszej kultury organizacyjnej, czyli tego, w jaki sposób podchodzimy do siebie nawzajem, w jaki sposób współpracują poszczególne jednostki organizacyjne w naszych firmach. Traktując kolejny dział, kolejnego kolegę czy też koleżankę, z którym współpracujemy w ramach naszej działalności, w ramach i w murach naszej firmy, będziemy dbali o to, żeby dostarczać nasz produkt, czy też półprodukt do niego w formie jak najlepszej, w jak najbardziej jakościowym wydaniu oraz na przykład na czas. Taki podział klientów, identyfikacja wszystkich klientów jest w końcu także częścią wymagań i pewnych standardów, z którymi niejednokrotnie się spotykamy i których wymagania musimy spełniać. Na przykład w ramach I S O dziewięć tysięcy jeden przecież obowiązkowo powinniśmy zidentyfikować otoczenie naszego przedsiębiorstwa, otoczenie, w którym nasze przedsiębiorstwo funkcjonuje. Podobnie w branży motoryzacyjnej jednym z podstawowych narzędzi inżynierskich, które należy wykorzystywać, jest F M E A, a w ramach F M E A musimy rozgraniczać klientów na użytkowników końcowych, bezpośrednich klientów, ale także na klientów wewnętrznych i dla każdego z tych klientów w inny, osobny sposób identyfikować zagrożenia i wpływ naszych potencjalnych pomyłek na każdego z tych klientów. O tym, że należy dbać o klientów zewnętrznych, spełniać ich oczekiwania, ich wymagania, wiemy wszyscy i ta pamięć o kliencie zewnętrznych jest ciągle słusznie żywa. Natomiast pytanie o to, w jaki sposób podchodzimy do klientów wewnętrznych i czy z jednakową uwagą staramy się spełniać ich oczekiwania. Bo na przykład ja wielokrotnie byłem świadkiem, czy też uczestniczyłem w sytuacjach takich, gdzie swoje niepowodzenia na naszym odcinku procesu niejednokrotnie tłumaczone były poprzez na przykład niewłaściwy produkt, czy też półprodukt, surowiec dostarczony przez kolegów i koleżanki pracujących na wcześniejszych odcinkach procesu. Takie podejście prowadziło nie do rozwiązywania problemów, a, jedno, a jedynie do tego, aby własne nie, niejednokrotnie niepowodzenia tłumaczyć przyczynami niezależnymi od nas, czyli błędami popełnionymi przez kogoś innego. Tak zwana spychologia, która do niczego nie prowadziła. Czy ma to sens? Absolutnie nie. Tylko traciliśmy czas, w żaden sposób nie doskonaliliśmy naszych procesów. Zamiast tego lepiej raczej stawiać na współpracę i poszczególne jednostki w naszych firmach traktować jako klientów i dostawców poszczególnych usług czy też produktów, które w ramach całego systemu, załóżmy produkcyjnego, powstają. Czy teraz, mając świadomość na temat klientów wewnętrznych i klientów zewnętrznych dla Twoich usług i produktów, właśnie okazało się, że masz klientów więcej niż wcześniej Ci się wydawało? Jeśli tak, to bardzo dobrze. Jesteś na dobrej drodze, żeby lepiej zrozumieć swoją własną firmę. Dzięki.